Cześć moi drodzy, z tej strony Tarzzann, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest ze mną.
Johnny, siema, siema.
Tak jest, dzisiaj będziemy robić Build Battle. Odcinek jest dzisiaj specjalny. Będziemy robić pojedynki na walki, tak, Boże, pojedynki na budowlę. Tak jak nazwa wskazuje, mamy cztery kategorie, może przeczytasz jakie?
Mm, no to dobra. Przycisk YouTube, chyba wydaje mi się, że łatwe. Domek, Creeper i plac zabaw.
Tak jest. Oczywiście widzowie w ten przycisk muszą kliknąć.
I mamy na to pięć minut. Mamy na to pięć minut, więc no.
Tak, dokładnie, na jedną, oczywiście na jedną budowlę. Mamy przygotowaną arenę, że wybierz sobie stronę, oczywiście. Hmm, wybieraj.
Ja mogę wziąć prawo.
No to ja idę na lewo, no i co, zaczynamy. Ym, będzie tego, y, czas.
Od przycisku YouTube?
No, będzie czas. Myślę, że tego zdążymy przed czasem, więc czas. Okej, timer w tym momencie wystartował, niestety nie widzicie go na ekranie, ale on jest. Yy, on zadzwoni sobie, ale dobra, my już bez większego przedłużania zaczynamy. Okej, okej, zaczynamy. Ja bym sobie wziął coś czerwonego, może taką terakotkę czerwoną, o, dokładnie. Czarna też się, właściwie to biała. Biała się przyda, czy coś więcej? Myślę, że nie. Zrobimy pełnowymiarowy przycisk. Myślę, że na trzy, cztery, pięć. Tutaj będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Takie wymiary powinny mi chyba w zupełności wystarczyć. Okej. Wysokość tak dwa, trzy, cztery, pięć. Czy to nie jest za duże? Myślę, że bym to trochę jeszcze tak powiększył. Zrobimy duże, to nie może być takie słabiutkie. Dobra, o.
Pamiętajcie widzowie, żeby subika zostawić oczywiście, bo jak nie zostawicie, to po prostu będziemy smutni, już nie będziemy na...
Tak, tak, tak. Dokładnie. Łapeczkę też. No, nie będzie więcej takich odcinków. Dobra. Yy, podłoga to w sumie nie było potrzebne. Okej, ale dobra. Ja bym zrobił tą ściankę. O. Cyk, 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 cyk.
Jak tam Tarzzann, na ile robisz kratek do góry?
Mm, no, tak na osiem. Nie będzie to za niskie.
O, no to prawie mamy tak samo, bo ja na siedem.
pięć, sześć. Czekaj. Nie, dobra, ja robię na sześć jednak chyba musiałem cię skłamać przypadkiem, niecelowo. A dobra, dobra. Cyk, cyk, budujemy. Dobra. Tutaj daszek pięknie. Ale mamy taką czerwoną kosteczkę. A jednak to nie wystarczy. Trzeba tutaj coś wyciąć w taki sposób. Nie pamiętam, jak on wyglądał, ten przycisk. Może... Ajajaj, chyba to trochę za mały ten wymiar, bo tak bym to zrobił. No.
Okej, tu. Ym, będzie, on się zaczynał w tym momencie. Cyk, cyk. Potem mniej tego. Cyk. Czy to wygląda jakkolwiek przycisk YouTube'a? Myślę, że tak. Myślę, że jak najbardziej. Sufit.
Jak ci tam idzie? Jak ci tam idzie?
Nie najgorzej, nie najgorzej ci powiem, nie?
No to mi też tak dobrze.
No, dobra.
Nie.
Tutaj teraz robimy sobie jeden mały myk. Dobra. To by było gotowe. Tu zrobimy sobie takie... O, nie mogę ci powiedzieć, co tak dokładnie.
A ile?
Czasu? Mamy na ten moment... Czekaj, co? Czekaj, minutę? Już by wychodziło, że minutę.
Nie, nie zdążę.
To sobie przedłużymy to może, co? Może jak się we dwójkę zgodzimy? Dobra. Yy, schody. To znaczy ja nie mogę ci za dużo też... Oj, Sega w tym momencie dzwoni. Ale dobra, chyba to przedłużymy, co?
Nie. Yy, mm, mi się wydaje, żebyśmy przedłużyli do trzydzieści sekund.
Dobra, no to na szybko musimy się śpieszyć.
Jezu.
Cyk, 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 to potrzebuję. Subskrybuj. Cyk. Dobra. Dobra, no i ja jestem gotowy, nie wiem jak ty.
Ja jeszcze nie, ale za niedługo będę.
To daję ci, słuchaj mnie dziesięć sekund.
O, trzeba się śpieszyć.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i jeden.
Trzeba się...
Zatrzymujesz budowanie. Że tak powiem.
Dobra, zrobiłem.
Gotowy? No to co? Chodźmy może najpierw do ciebie, co?
Ja na ostatnie... Mm, nie udało się, trochę krzywe, ale...
O kurde, no. No powiem ci, mogło być lepiej, no ale fajny, fajny bardzo. Coś tutaj okej, taki klocuszek.
W komentarzach oczywiście widzowie musicie...
Oceniajcie, który lepszy.
W komentarzach ocenicie, który lepszy.
Ja nawet ci napisał tutaj tabliczkę. Do pięć gwiazdek powiedzmy, okej?
Dobra.
Ja bym ci dał trzy, tak. trzy na pięć. O. Dobra, to chodź do mnie.
Dobra. Mm.
No w sumie mogę ci dać więcej, ale dobra.
No, no kurde.
Widzowie ocenią.
Postarałeś się.
No i zobacz co jeszcze z tyłu, co mamy.
Wejście.
Masz chociaż te trzy.
I tutaj napisz subskrybuj, czyli to, co widzowie powinni zrobić w tym momencie.
No to ja bym ci dał cztery na pięć. Ja bym ci dał cztery na pięć.
No i super.
Tylko muszę sobie wziąć swojego tabliczkę.
Dobra. To masz tutaj tabliczkę. A dobra, tam masz sobie.
Nie, nie ma co.
Ja ci nawet zmienię, bo tą ocenę.
cztery na pięć muszę.
To tobie dam trzy na pięć, wiesz? Bo tak trzy i pół na pięć w sensie. Na pięć, okej.
Dobra, cztery na pięć i zapraszamy do następnego, następnego.
Tak jest, czyścimy. Dobra, dobra, jesteśmy już przy kategoriach. Kolejną kategorią jest, przeczytaj.
Domek, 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 domek!
Dokładnie, dobra. Mamy ponownie pięć minut. Kto zbuduje to lepiej, to się okaże. Widzowie to tylko będą wiedzieć.
Mm.
Ale dobra, ja bym już bez zbędnego, bez zbędnego przedłużania zaczynał, bo timer już leci. Więc co? Życzę ci powodzenia.
Nie, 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 nie.
Dobra.
Tobie też.
Pamiętaj, że domek musi być taki, taki mały, no taki nie największy, nie jakaś willa oczywiście. Ja bym poszedł w coś takiego, nie mogę ci niestety powiedzieć jakiego.
Dobra, dobra.
Mm, no bo coś to mi się przyda. To mi się przyda, to mi się przyda, to może mi się przyda, to. Mm, to mi się na pewno przyda. Mm. Oj, no i dobra.
Nie.
To by było wszystko. Co tu zrobić? Coś może... Nie no, nie wiem jak to zacząć szczerze. Zacznę od tej części. Hmm. Tutaj cyk, cyk, cyk. Taki mały ogródek. Ja ci nic nie podpowiadam oczywiście, ale dobra. Tak. W tym momencie robię... O, takie coś. Tyle wystarczy. Tu będzie... O, jeszcze wiem, co mi się przyda. O, to właśnie ten przyjaciel. Yy, cyk, cyk. Pień. Podłoga będzie taka, o, kamienna. Dobra, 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 dobra. Tu do góry. Tu też. Tutaj to. Schody. Tak, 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 tak. Okej. Tu nie będzie nic. Tu będzie okno. Przyda mi się na pewno o to. Zamienimy o to, żeby to tak ładniej wyglądało. No, dawaj.
Okej, dobra. Ym, ściana frontowa. Jakiś dach. To ja bym zrobił coś w tym stylu. O, to będzie ładnie wyglądać. Mój domek będzie wyglądać trochę jak villagera, nie wiem co u ciebie, ale ja poszłem w takie coś.
Mm. No mnie nie jest za dobrze, bym powiedział.
Mhm. No dla mnie dobrze. Dobra, cyk. To jest źle. Ojejej. Nie, dobra, wszystko jest do odratowania. Tu ciągniemy. Jeszcze na dole. Dobra, ten dach u mnie robi dużą robotę, tak szczerze, zaraz zobaczysz, jak to wygląda. Faktycznie to okno. Hmm. Dałbym, no bo czemu że tak bez okna? Oj. Dobra. Teraz szybka dekoracja. Hmm. Jakby to zrobić? Jakby to zrobić? Stół. Tu piec. Książka niech będzie, czemu nie? Zawsze się przyda. Skrzynka, taka mała. Czekaj. Yy, zapomniałem o najważniejszej rzeczy, no właśnie. Cyk. Tu.
Yy, kurczę.
Nie, to już mi nie będzie potrzebne. O, to jest dobry pomysł.
Mm.
Zrobimy
Jeszcze chwilę.
to, kwiatuszek. O. Ym, czy coś jeszcze mi będzie potrzebne? A, no tak. Ten no to przyjaciel, ja nie mówię na głos, żebyś ty mi coś tutaj też pomysłów nie podebrał. Okej.
Spokojna głowa.
Hmm. Pamiętaj o drzwiach oczywiście, żeby ci czasu nie brakło. Okej, okej.
Pamiętam, pamiętam.
To jest dobre. Tutaj bym jeszcze zamienił. Ojejku, dobra, nie. To jak już zamieniasz, to już całość. Hmm, nie, no coś trzeba tu zmienić. Nie wygląda za dobrze u mnie. Hmm. Nie wiem, może już całe to zamienię. O. Też nie wygląda dobrze. Albo, o, zrobimy okna. Hmm, no i dobra. Szkło sobie pożyczę stąd. Cyk, cyk, no właśnie, dobra. To nie, to zrobimy to inaczej.
Takie szkło, może nawet takie. Hmm. No nie wiem, no może tak na razie zostawię, bo nie widzę lepszej opcji. No dobra, no nie będzie to najpiękniejsza budowla, jaką dzisiaj zbuduję. Hmm. O, takie. Czemu nie? Czemu nie? Tak powiem tyle. Tu. To też się przyda. Cyk, cyk. Czy coś jeszcze mi jest potrzebne? Myślę, że nie bardzo. Ewentualnie można zawsze zrobić coś takiego. Jak... Oho, dobra, czas się kończy, czas się kończy.
Przedłużmy, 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 bo to domek. Przedłużmy.
Dobra, przedłużmy ile chcesz.
Minutę, minutę.
Minuta, okej. Więc czasu nie ma dużo, czasu nie, czasu nie ma dużo, tak. Cyk, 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 szybko, szybko. Nawet mniejsze to. Deski tu. O. I... Gdzie to jest? Dobra, tu. Cyk, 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 cyk.
O, ale mało czasu.
Marcheweczki. Szybko, szybko, szybko. Dawaj, dawaj, dawaj. Okej. Czy by tutaj... Nie, dobra, zostawiam to tak jak jest. Ewentualnie jeszcze można obudować w ten oto sposób. Okej, to dobrze wygląda w miarę. O, nawet dodamy coś tego typu. No i dobra. Yy, co jeszcze, co jeszcze? No szybko, szybko, szybko. Yy, dobra, to chyba zostało dziesięć sekund. Ja nie wiem, czy coś dodaję. dziesięć, dziewięć. I czas się skończył, więc dobra, przestajemy budować, słuchaj mnie. Czy jesteś gotowy?
Dobra. No, troszkę jestem.
No to lepiej, żebyś był w pełni, no bo zapraszam cię w tym momencie do mnie.
Chyba nie. Chwilkę już.
No chodź, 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 już nie, już nie ma budowania, kolego.
O.
Co tu się dzieje?
Już jestem. Już jestem.
Dobra, to ja przyjdę do ciebie. O kurde, ty to żeś się tutaj środkiem zajął. Dobra, to pokaż, bo jak już ja jestem, okej, no mamy taki domek.
Tutaj wchodzimy. Tutaj mamy kowadło. To jeden kot.
Mhm, super, kowadło to jest na plus zawsze.
Skrzynka.
Skrzynki, skrzynki, okej, puste.
Dywan, łóżko.
Dywan też na plus, oczywiście łóżko. Dużo piecy widać.
Tutaj mamy piecy.
No dobra, no. Ja się o tym wypowiem, domku, szczerze.
Tutaj mamy mojego tatę. Tutaj mamy mojego tatę.
<laughs> Widzowie będą wiedzieć chyba, ale dobra. Yy, ja bym to ocenił, że tak czwóreczkę, co nie, bo moje nie jest lepsze, tak? Chodźmy do mnie. No.
Oj.
Oj.
Tutaj już widzę, że tutaj jest tak niedobudowane i to lekki widusik.
<laughs> Kurde, kurde. Dobra, nic, wszystko jest okej. Nie, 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 jest okej.
Mm.
Nic nie było, tak? Widzowie ocenią.
No. Mały, ale skromny ten dom.
Tutaj tak skromnie, skromnie.
Y, tutaj troszkę coś tu się stanęło.
No. Co się stanęło? O czym ty gadasz?
Mm.
Wszystko jest okej, tak?
Dobra, no to lecimy tutaj.
Ale pamiętaj, mam swojego zwierzaczka. Takiego o.
Dobra, chwilkę.
On jest świnkiem. Ej! Ej, halo, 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 ej, ej.
Tutaj mamy jakiś taki... Też coś tu się stanęło.
Farma.
To jest bedrock.
Ale to na to nie mam niestety wpływu, no bo to już jest niestety nasza mapa. Więc powinieneś zrozumieć.
Daję ci trzy na pięć.
Ej, no, no dobra, no jak chcesz, ale mi się...
trzy na pięć.
Myślę, że nie zasługuje ten dom na trzy. Co? Kolejna kategoria?
cztery, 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 ale widzowie...
No, kolejna kategoria?
Tak, widzowie oczywiście ocenią tylko na następna kategoria to jest Creeper. Na Creepera mamy pięć minut, ale już na plac zabaw mamy dziesięć minut, więc... Dobra, weźmy się do roboty, co?
To jest. Dobra. Creeper, creeper, creeper. Jak może wyglądać creeper? Tego nie wiem, ale weźmy się do roboty. Na pewno creeper jest zielony, to jest chyba jasne.
O kurka mi się chce.
Czyli stawiam na ten bloczek, ten bloczek, ten bloczek, okej.
Kubka z majtek leci.
Okay. Zacznijmy od dołu. Czy możesz być cicho za tą ścianą? Dziękuję.
Ile tam czasu zostało?
Właśnie się skończył w tym momencie.
To może zacznijmy od twojego, od twojego zacznijmy.
Poczekaj, bo jeszcze potrzebuję chwilkę dosłownie.
Dobra, trzydzieści sekund.
Oj, ojku, dobra, chyba go zepsułem pod koniec, ale dobra, no chodź, niech będzie. No to chodź.
Uuu, ładny, ładny.
Ta głowa źle wygląda, ja wiem, ale reszta jest dosyć spoko.
Ładny. cztery na pięć.
No i spoko. Naszego przyjaciela Creeper wyglądał troszkę nie na tą tre-, nie na tą platformę, już go nie ma, ale ustalmy, że on zrobił coś takiego. Oceniam to tak dwa na dziesięć, dwa na pięć, tak?
Za ciebie.
Dobra. No i co? Myślę, że ten odcinek już powinien dobiec końca.
Jeszcze plac zabaw.
Już kończymy z placem zabaw. Ten będzie na kolejnym odcinku.
Dobra, a y,
Zostawicie... Niech będzie osiem lajków w tym odcinku. Więc co? Y, no. Y, no, jak zostawicie osiem lajków, to wstawiamy plac zabaw i co? Widzimy się, mam nadzieję, za osiem lajków.
i Chocolate Box po prostu się